Szanowni Państwo, w prezentowanym materiale chcielibyśmy ukazać możliwości, jakie daje połączenie naszych modułów w obrębie realizacji zamówień klientów i śledzenia ich na każdym etapie zamówienia, to jest od złożenia zamówienia przez dostarczenie go do odbiorcy. Dzięki modułowi M W S, kontroli wydań i kurierowi by C T I w łatwy i szybki sposób jesteśmy w stanie obsłużyć zamówienia od klientów oraz śledzić przebieg zamówienia w systemie Comarch E R P Optima. M W S to moduł, który pełni w podanym procesie rolę systemu magazynowego, dzięki któremu w sprawny sposób zbierzemy zamówienia klientów z magazynu podzielonego na określone lokalizacje. Moduł kontroli wydań to moduł, dzięki któremu odbywa się fizyczna kontrola podczas pakowania zamówień. Dzięki modułowi ograniczamy do minimum możliwość wystąpienia pomyłki. Kurier by C T I to moduł, dzięki któremu w łatwy i szybki sposób do spakowanych zamówień wygenerujemy numer listu przewozowego oraz etykietę do oklejenia paczki. W momencie, kiedy klient złoży zamówienie i zostanie ono zarejestrowane w systemie Comarch E R P Optima, rozpoczyna się jego droga z magazynu do klienta. Handlowiec, wprowadzając do systemu czy to dokument wydania zewnętrznego, czy rezerwacji odbiorcy, daje sygnał magazynowi, że należy takie zamówienie zrealizować. Magazynier, logując się do aplikacji mobilnej modułu M W S, na kolektorze wchodzi w sekcję wydania i wybiera z listy dokument. Następnie według wskazanych lokalizacji zbiera z magazynu towary z zamówienia. Zatwierdza po skończonym skompletowaniu dokument, dzięki czemu po stronie systemu magazynowego towar zostaje zdjęty ze stanu magazynowego i lokalizacji. Kolejnym krokiem po zebraniu zamówienia jest kontrola poprawności zebranych towarów do pakowania i pakowanie zamówienia. Dzięki modułowi kontroli osoba pakująca zamówienia wybiera dokument z listy, który będzie kontrolować. Następnie weryfikuje pozycje i ilości na dokumencie. W ostatnim kroku dzięki integracji z modułem kurierskim podaje, ile paczek, półpalet czy palet zostało spakowane zamówienie. Po poprawnie przeprowadzonej kontroli na dokument zostaje nadany atrybut, który jest widoczny w systemie Comarch E R P, dzięki czemu osoba handlowca wie, że takie zamówienie zostało spakowane. W ostatnim już kroku przy pomocy programu Courier by C T I możemy na podstawie podanej ilości paczek, w jakie zostało spakowane zamówienie, wygenerować list przewozowy i odpowiednią ilość etykiet. Ta operacja spowoduje, że na dokument zostaną nadane atrybuty z numerem listu przewozowego, statusem przesyłki, datą wysyłki oraz datą doręczenia. Dzięki tym atrybutom, które automatycznie będą widoczne w Comarch E R P Optima, operator będzie miał informację, na jakim etapie jest zamówienie naszego klienta, a statusy wraz z ich zmianą będą zmieniały się po stronie systemu Comarch E R P Optima. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do zapoznania się z ofertą naszych modułów.